Wiosna, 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 super fajna wiosna. Tak, idzie wiosna, właśnie zbliżają się po prostu najpiękniejsze dni w roku, to właśnie dni wiosenne, kiedy to słońce po prostu coraz jaśniej świeci, coraz cieplej się robi. Przyroda po prostu budzi się do życia. Śniegi oczywiście wszystkie się topią, topnieją. Lody, śniegi, wszystko się topi i po prostu zaczyna wszystko kwitnąć. Drzewa kwitną, kwiaty kwitną, ro-, najprzeróżniejsze rośliny rosną bardzo ładnie. Tenże wiosna to jest, no, wspaniała, wspaniała, cudowna pora roku. No i jeśli chodzi o wiosnę, to właśnie zawsze po prostu wiosna w człowieku budzi taki i optymizm, i nadzieję, i w ogóle jakieś właśnie jakieś plany nowe, i jakieś zamierzenia, jakieś dążenia się rozwijają właśnie na wiosnę. Tak samo jeśli chodzi o wiosnę, to yy, właśnie i dzień jest coraz dłuższy i coraz cieplej jest, coraz lżej można chodzić ubranym i właśnie można już na wiosnę zdejmować, jak się zrobi ciepło, to zdejmować te różne kurtki, grube buty, ciężkie buty zimowe i najprzeróżniejsze tam inne jakieś e, szaliki, czapki i tym podobne rzeczy można likwidować. No i też i na wiosnę już nie trzeba grzać. E, można już po prostu oszczędzać na już na ogrzewaniu, bo jak się robi ciepło, no to wtedy już e, grzanie jest niepotrzebne. Czyli też są właśnie oszczędności w związku z tym. No i jeśli chodzi o wiosnę, to jest to też taka właśnie pora miłości, że wiosna właśnie kojarzy się z miłością, że się ludzie kochają.